Siemano. Przyszły, proszę Państwa, hamulce. Szu, szu, szu. Mamy wszyściutko cały zestawik. God damn.
No, trochę różnica jest, że tak powiem. Trochę jest. O kurwa mać. Chudy koleżka. Ten to już fajna sztuka, patrz kurwa. Ile mięska. W ogóle nie mam tych blaszek tutaj. Muszę je zamówić jak najszybciej. Warto je mieć. O. Kurwa. Nie stać mnie nawet na rękawiczki. Muszę mieć te druciki, bo one mogą powodować piszczenie hamulców i nierówne właśnie wykorzystanie klocka. W ogóle zawsze się świeciła tam żarówka, no to teraz jeszcze świeci się tutaj. Wymieniłem w końcu. Więcej światła, więcej widać.
O, o, o kurwa, no proszę, te zajebiste rękawiczki, zajebiste rękawiczki.